Mi po walce z Tańculą, tutaj przy pierwszej, przy pierwszej,
Bo to jest taki sam konflikt, to jest ten sam konflikt.
Pierdol, że to jest kłamstwo, bo to jest prawda i dobrze o tym wiesz, śmieciu.
przy pierwszej konferencji,
Dobrze o tym wiesz.
Co jest kłamstwo, że się wypłakiwałem?
Kiedy... Zamknij ryj, bo dobrze o tym wiesz.
Ty, co ty pierdolisz, kurwa, nic nie wypłakiwałem.
no to już, już, ale dobrze, to jakbyś nie przerwał, to ja ci przypomnę.
Jest ktoś może jakiś świadek tego?
Dobrze, ale, ale
Jest jakiś świadek tego?
No,
zaczekajmy, bo Alan rzucił wyzwanie. Czy Jacek jesteś...
zaraz, ale zaraz, no ja, słuchajcie, to nie jest taka metoda, już skończę.
Zawsze ta, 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 ta.
Opowiadał, no da, ale błaźnie, no i błaźnie, ty żenujący błaźnie. Opowiadałeś, opowiadałeś, w jaki sposób Tańcula zniszczył się psychicznie. Opowiadałeś mi, jaką tragedię przeżyliście razem ze swoją byłą dziewczyną. Że wykorzystał to w sposób obrzydliwy, że wchodził ci do głowy, tak, że atakował ciebie i twoją dziewczynę podczas konferencji.
Ale w jaki sposób on mi wszedł do głowy?
Co cię zniszczyło?
Ale w jaki sposób mi wszedł do głowy?
Bydlaku, ty mały, ty mały, ty mały, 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 żałosny bydlaku.
Ja miałem wtedy presję, ja miałem wtedy presję.
A potem, kiedy poczułeś, kiedy poczułeś lincz, że po, kiedy poczułeś,
To jest... Dobra, mam nadzieję, mam nadzieję, że się zgodzisz na tą walkę czternastego, czternastego maja, bo już rzuciłem ci wyzwanie, więc kurczę...
kiedy poczułeś, kiedy poczułeś, kiedy po, kiedy poczułeś większość, kiedy poczułeś większość, podłączyłeś się, sprzedajna prostytutko, podłączyłeś się pod lincz nad
Się nie wpierdalać? Dziękuję.
Kurwa, teraz nie wyczy...
Mateuszem i co, co?
Dymy!
Co ty, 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 co ty? Frajerzyno ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty?
Zamknij pizdę, kurwa. No.
Alan, jedziesz z nimi!
Gówno, ty, ty, ty. Z kim ty tańczysz? Z kim ty tańczysz? Z kim ty tańczysz?
Dobra, prawda, prawda boli, ale dlaczego?
Frajerzyno.
Zatańczę, zatańczę najpierw z tobą czternastego maja, czternastego maja.
Boli prawda? Ale...
Ale Kwieciński, co cię boli, prawda?
Zatańczę najpierw z tobą, a potem, a potem kurwa swoim tatą.
Co cię boli, prawda?
E, powiem tak, panu Jacku dziękujemy, a ja
Śmieciu jebany.
Znaczy nie, zaczekaj, Hubert, ja bym chciał się dowiedzieć, czy pan Jacek, przy...
bym...
Jacek przyjmujesz wyzwanie Alana?
Tak, ostatnie słowa pana Jacka. Czy przyjmujemy wyzwanie?
No ale tutaj, słuchajcie, jest porządek korporacyjny.
Znaczy, jeżeli ty przyjmiesz wyzwanie, ja zapytam włodarzy.
Ale siadamy i rozmawiamy, no. Ja mam na celowniku dużo, dużo poważniejszą postać. Dla mnie jest priorytetem Tańcula.
A walka ze mną nie potrwa więcej niż pół minuty, rozumiesz?
Dobrze, panie Jacku, dziękujemy.
Nie będziesz miał z kim walczyć.
I e, Alan, Mateusz, zapraszam was na środek, zrobiłem wam face to face.
Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Chciałbym wykorzystać te emocje między wami.
Zobaczę, zobacz czternastego maja. No, zobacz. Razem, razem, razem kurwa z tatą, jak, jak się zgodzi, jak się zgodzi.
Zobaczę, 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 zobaczę.
No.
Słuchajcie, wielkie brawa dla obu panów.
No to być może będziemy mieli dwa pojedynki Alana na gali Fame czternaście, zobaczymy. E, chciałbym tylko jeszcze dokończyć ten temat, Mateusz. Ty powiedziałeś w wywiadach chyba po swojej walce, że e, nie dasz Alanowi walki na sportowej walce, ewentualnie możesz bić się w nim w lesie na gołe pięści, a jednak siedzicie razem przy
Tak.
Tak, ja mam właśnie też pytanie, właśnie Alan, do ciebie pytanie, bo
stole.
Znaczy, no Sylwek, albo, albo ty, słuchaj.
zobacz, ty...
Dla mnie szkoda zdrowia jest na gołe pięści, ja powiedziałem.
Tak, tak, ale to jest, to jest jakby to samo.
Ja, dla mnie szkoda jest zdrowia na, na gołe pięści z tego względu, bo wie, wie, wiem, jak się to często, gęsto kończy, że są porozpierdzielane łokcie, są połamane ręce, e, czy o, oczodoły są powypierdzielane. Dla mnie szkoda, szkoda przede wszystkim zdrowia, e, bo mam, mówię, mam przyszłościowe plany, tak więc mi szkoda zdrowia. Ale na inne zasady jak najbardziej mogę się bić.
Chodzi mi bardziej o to, że Mateusz, ty wykluczałeś ten pojedynek, a jednak zgodziłeś się na niego.
Tak, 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 tak. Kwieciński, Kwieciński kupił mnie tylko i wyłącznie tym, że oddaje połowę e, swojej gaży na cele charytatywne na pieski.
Ale czym ja ci, kiedy ja tak, kiedy ja tak powiedziałem?
O, stary, na cage'u, na wywiadach. No jak to gdzie? Jak to gdzie? No jak to gdzie? Co, wycofasz się teraz?
No. Ty mi, ty mi, ty, ty mi nie zaglądaj do kieszeni.
Wycofujesz się? Połowa twojej... Stary, ja ci nie zaglądam do kieszeni, możesz tutaj milion złotych zarobić.
Dobra. Dobrze.
Dla mnie ważne jest to, że oddajesz połowę gaży na cele charytatywne. Czy to jest Różalan, czy to jest Zaadoptuj, nie wiem.
Czy to jest, to jest twój warunek? Jeśli Alan nie odda połowy gaży, to nie będzie tej walki?
Nie, to nie jest, to oczywiście, że nie, on się na to, on sobie wyszczekał, to jest kundel, to jest, to jest największy kundel w tych freak fightach.
Tak. Kundel to ty miałeś miejsce na drugie, ty.
Ej, wyszczekał sobie tę walkę, wyszczekał, masz tę walkę.
Kundel to ty miałeś miejsce na drugie.
To jesteś pierwszym klockiem tutaj. Dobrze wiesz, że Fame podpisuje kontrakt na trzy walki. Jesteś pierwszym klockiem do rozjebania, a na samym końcu czeka na mnie gość, który, który, który jest, kurwa, sportowcem, który, który jest, zamknij mordę, nie przerywaj mi, który jest zero, który jest, który jest zerem człowieka, który jest bez godności tre- trenerem, ale jest sportowcem, którego lat, lat, dzielą lata świetlne, rozumiesz?
Zajebiście, zajebiście, że staniesz, zajebiście, że nie przeskoczysz tego klocka. No, to... Mordę to ty masz, ty łysa pało jedna, ty.
Między tobą y, a, a nim, rozumiesz? Jesteś pierwszym klockiem do rozjebania.
No zobaczymy.
Rozjebie cię, kurwa, w pierwszym rundzie walki, śmieć.
To zajebiście, że, że zatrzyma się na tym klocku.
Jakiś final boss.
Naprawdę kupiło mnie tylko i wyłącznie to, bo odmawiałem e, walki z Kwiecińskim permanentnie. Kup, kupiłeś mnie tylko tym, że oddajesz połowę cel, e, gaży na cel charytatywny.
Ty mi nie zaglądaj. Oczywiście przekażę, oczywiście przekażę e, środki na, na cele.
I to ma być oficjalnie, nie tam, że przekażesz, wiesz, pierdolił, że przekażesz.
Nie, oczywiście, oczywiście, że przekażę środki.
Prze- oficjalnie, tak?
Oczywiście. No, oczywiście, że przekażę środki, ale tak samo, tak samo przygotowania do walki, tak samo kosztują, tak samo się daje podatkowe i tak dalej.
No i to już mi czekałeś mi z przygotowaniami, że tą, że tą twoją drugą część to ci tam podatki, stratki i tak dalej.